Ta ta ti tom, ta ti ta ta ti tom, ti ta ta ti tom, ta ti ta ta ti tom, ta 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 tom.
Panowie w styczniu w księgarni Matras powinni koniecznie sięgnąć po te trzy książki. Królowie Przeklęci tom trzeci, Ginekolodzy oraz Czarny Mercedes. Królowie Przeklęci już we wcześniejszych tomach pokazali, na co ich stać. Mordy, kłamstwa, oszustwa, trucizny, przeciwnicy polityczni, wojsko, czyli to, co panowie, ale też i niektóre panie lubią najbardziej. Ten, kto zacznie od trzeciego tomu przygodę z tą serią, szybko sięgnie po dwa poprzednie tomy. Ginekolodzy to książka autorstwa niemieckiego pisarza specjalizującego się w medycynie sądowej i historii II wojny światowej. Chyba nie trzeba nikogo zachęcać do tej pozycji, bo historia rozwoju ginekologii oczyma Jurgena jest jak najlepszy kryminał. Czarny Mercedes to z kolei rasowy kryminał, którego akcja dzieje się w czasach PRL. O ile dla Skandynawów ich zimne krainy są idealnym tłem dla mordów na kartkach powieści, o tyle dla polskich pisarzy okres komuny okazał się inspirujący do tworzenia literackich czarnych serii. I co, panowie, skusicie się?